Siemanko, tylko podchorowany ja i dzisiaj omówimy sobie nowy developer update z 2v8, który wychodzi już dzisiaj. Tak zapraszam was na Twitcha, link w opisie, naprawdę będziemy sobie wspólnie ogrywać. To Killera, czy to powiedzieć surwa, a się <laughs> killera, nie, dobra, powiedziałem dobrze. Myślałem, że powiedziałem surwa i surwa. Anyway, najpierw przejdźmy tylko właśnie, co zmieniają, bo zmienia się naprawdę sporo. Po pierwsze zmianę klatek. Od teraz survivorzy muszą być pick-upowani z ziemi przez killerów i dopiero potem wysyłani do klatek. Jest to zrobione, żeby po prostu mogły być flasze save robione oraz pallet save'y. Więc będziemy musieli trochę uważać, jak podnosimy survivorów. I po prostu spowoduje to, że jest więcej interakcji pomiędzy killerem a survem. Bo tego trochę brakowało i przez to też pewne osoby w ogóle nie grały tego trybu. I z jednej strony się tego boję o tyle, że może to być zbugowane jak na rocznicy, że po prostu wysyłasz od razu i tak nie zrobisz pallet save'a czy coś i potem się tylko będzie to bugować. Z drugiej strony, że jednak mamy 8 survivorów na mapie, więc można na przykład być 3 osoby, które próbują cały czas jakby ratować swojego teammate'a i może być to trochę męczące, ale okej. Mamy też zmianę, że teraz survivorzy, jeżeli są w pobliżu klatki, klatka już się nie teleportuje, bo były takie sytuacje, że na przykład chcą kogoś ratować, ale killer był obok i teleportowało tego cage'a gdzie indziej. I to było niby frustrujące dla ludzi, chociaż dla mnie osobiście to była spoko zmiana, bo dość często wysłało gdzieś indziej, gdzie są inni survivorzy i go ściągną. Tylko w sytuacjach endgame'owych wydaje mi się, że to było problematyczne, no ale okej. Natomiast za to też mamy szybsze ściąganie z klatki o 15%, jeżeli killer jest w pobliżu. No i ile to jest w pobliżu? 4 metry? 20? 16? Tego nie wiemy. No ale ogół po prostu klatki będą bardziej po stronie surwa. Zmiana generatorów, która mi się osobiście mega nie podoba. Czyli tak, za każdy skręcony generator jest spowalniane kręcenie generatorów o 5%, ale za każdy cage stage dostajemy 2,5% do kręcenia generatorów, więc co dużo mówić. Można tak manipulować jako surv, żeby po prostu nie wykręcać generatorów czasami. Jeżeli będą sobie stakować klatki, będą mieli tylko coraz trudniej z utrzymaniem genów, a jeszcze przejdziemy do zmian klatek, gdzie będzie to jeszcze właśnie silniejsze. Więc generalnie to mam wrażenie jest trochę nieprzemyślane do końca. Jakby rozumiem, czemu to wychodzi, bo jednak też to był problem, że killerzy byli jednak silniejszą rolą na 2v8 i po prostu no, poziom graczy na 2v8 nie był jakiś najwyższy. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że to będzie strasznie duży chaos. Mówię, w szczególności z klasą, podkręcenie genów. Ale okej, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mamy też zmianę, że widzimy aury generatorów tylko w zasięgu 64 metrów. To jest dziwne, bo teraz nie będziesz wiedział, gdzie są generatory na daleko, ale jeżeli pracuje na nich dwa lub więcej survivorów, no to killer widzi niezależnie od dystansu tego generatora, więc czasami będziesz podchodzić do gena i myślał, że ej, tam jest dwóch survivorów, a nie, to po prostu wręcz już 64 metrów się załapał. Bardzo dziwna zmiana, nie podoba mi się. Mamy jakby tak właśnie Distortion, czy Distortion, fu. Ja się nazywa Typatko Legiona, zapomniałem. Discordance Base Kit.
Ale jeżeli nie będzie on podświetlany na przykład na żółto, no to w sumie nie będziesz wiedział i to jest takie, nie wiem, bardzo dziwne, bardzo dziwne. Mamy dodatkowe zmiany, znaczy dodatkowe mapy wprowadzone, czy mamy Yamaokę, Dead Dog, Father Campbell Chapel, Rancid oraz Wreckersy, więc teraz będziemy mieć 8 map, więc będzie większa różnorodność, to jest też na mega plus. No i oczywiście mamy trzech nowych killerów danych. Blight, Spirit i Deathslinger. Blight ma większy speed, większe, czy dłuższe slam duration i większy turn rate i jego abilitką taką, nie wiem, jak to określić, specjalną nazwijmy to, może się bounceować od swojego teammate'a, co brzmi mega, mega śmiesznie. Kolejny to jest Spirit, on ma większe phase duration, dwa razy większy recover mocy oraz ma troszkę większy movement speed. I ono może przechodzić przez swoich teammate'ów, przez swojego teammate'a i nie widzi killera swojego teammate'a w phase, żeby mu nie przeszkadzał. To jest ok. I Deathslinger, tak szczerze, mam wrażenie, jakby w sumie nic nie dostał. Po prostu odblokowali go, dają mu 2 sekundy reloadu, ma trochę większy real speed i w sumie tyle. Okej. Co mi się wydaje, że Deathslinger będzie trochę problematyczne, chociaż niby tutaj dają coś takiego, że o, inny killer, jeżeli walnie Survivora, który jest chainowany, to chain się breakuje, no ale możesz zrobić tak, że po prostu wyciągasz, Deathslinger walnie i twój drugi teammate walnie, więc nie wydaje mi się, że to był duży problem. No i mamy class overhaul, czyli zmieniają w ogóle klasy i klasy są dodawane do killerów, a nie są jakby specyficznie do danego killera przymocowane. To jest niby opis, jak wyglądają właśnie same klasy. I tutaj właśnie, że jest powrót tego, że widzimy aura readingi, jak kopiemy generatorów, więc to jakby pomińmy. Chociaż nie ma nic o tej ruinie Base Kit, więc ciekawe w sumie, co w tym pójdzie, ale przejdźmy do tego właśnie, co robią klasy. Czyli tak, kiedy jesteśmy w zasięgu 300 metrów od teammate'a, dostajemy undetecta. Jeżeli walniemy Survivora, nasz undetect się transportuje do naszego teammate'a, abilitka ma 30 sekund cooldownu i jeżeli nasz teammate zacznie chase'a, widzimy 4 sekundy dłużej aurę Survivora. Nie wydaje mi się, że ta klasa była jakaś najistotniejsza przy innych. I właśnie mamy na przykład Bruta, który powoduje, że kiedy performujemy akcję 25% szybciej i dajemy naszemu teammate'u w zasięgu 300 metrów haste'a na 8 sekund. Abilitka ma 30 sekund cooldownu i mamy dodatkowy reveal na 8 metrów za kopnięcie gena, co wydaje mi się, że z Wraithem będzie spoko. Mamy na Wraithie budowany teraz, jak się nazywał ten Shadow Dance, że kopiemy 60% szybciej, więc możemy bardzo szybko kopać i dać naszemu teammate'owi bardzo szybko haste'a. Enforcer to wydaje mi się klasą pod Huntress, czyli że biegniemy 3% szybciej za ranym Survivorem i kiedy nasz teammate biegnie Survivora, 300 metrów widzimy aurę na 12 sekund i jeżeli powalimy naszego Survivora, to dostaje nasz teammate lunge'a 60% dłuższego na 15 sekund, więc to jest bardzo dużo rzeczy. No jak kopniemy generator, widzimy Survivorów na dodatkowe 4 sekundy.
I Fearmonger to wydaje mi się klasą pod na przykład Slingera, czyli że jeżeli nie jesteśmy widziani, dostajemy 5% haste'a i jak zranimy Survivora 16 metrów dalej od naszego teammate'a, dostajemy haste'a na 10 sekund, 10% i ability ma 30 sekund cooldownu. I mamy dłuższe widzenie aury, kiedy na survivorów, którzy nie mają cage'a w ogóle zrobionego, więc okej. Medyk. Tutaj akurat nie ma jakichś specjalnych nowości, tylko mamy właśnie jakby specjalne abilitki klas survivorów. Specjalna abilitka medyka jest teraz to, że leczymy, jak klikniemy przycisk, leczymy automatycznie 50% heala naszego teammateów w zasięgu 8 metrów. Scout teraz może resetować i odbudowywać palety. Guide jest właśnie o tyle ciekawy, że właśnie mamy też regen i tak dalej. When your ability is fully charged, press the ability button to grant nearby survivors 8% repair speed bonus na 10 sekund. I jeszcze jego ability jest taka, że when completing a generator, gain a 5% charge per survivor nearby. The next time you work on generator, those charges are immediately applied to the generator. Czyli tak, możemy, nie dosyć, że na 2v8 generatory kręci się szybciej, nie dosyć, że mamy te szybsze kręcenie generatorów za każdy K-stage, to jeszcze masz taką abilitkę jako guide, że możesz jakby mieć brand new party i jeszcze przyspieszyć kręcenie generatora jeszcze bardziej. To wydaje mi się po prostu totalnie przerypane i wydaje mi się, że to jest trochę <laughs> niezbalansowane. No i Escape są trochę nerfa. Mamy tam haste'a 50% sekundy, exhaust na 20 sekund. Też mamy ability button, że mamy quick and quiet base kit. Mamy 16 metrów widzenia range'a palet i vaultów. I unique ability jest to, że mamy medkita 70%, base kit jako taki self-care. Więc generalnie no dzieje się, jest sporo i wydaje mi się, że to właśnie taki sporo może trochę problematycznych rzeczy i wydaje mi się, że przez to będzie taki jeszcze większy chaos, to wydaje mi się, że właśnie chcą raczej doprowadzić, bo jak 2v8 ma być po prostu chaosem i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Może będą już trochę lepsze kolejki dzięki tym wszystkim te zmianom. Bo wydaje mi się, że niektóre zmiany powodują, że niektórzy killerzy będą zniechęceni do grania killerem, a pewne zmiany zachęcą właśnie do grania survivorem. I tak, jeśli o zmiany killerów. O teraz Trapper daje nam aurę na swoje trapy. Teraz widzimy, gdzie Trapper stawia te trapy. Mamy tę zmianę, że dajemy 15% haste'a po stronie trapa i nasi teammates nie mogą triggerować bear trapa, to jest jak najbardziej ok. Wraith dostaje właśnie tego Vault Speeda i rozwalania speeda 60%, Base to jest spoko. Hilly Billy teraz może powalać na strzała. Okej, Billy dostał na ogół nerfa, więc przez to właśnie będzie ładować nam wolniej ten piła, to jest jak najbardziej spoko. Niby, chociaż wolałbym jako go support i próbować go po prostu inne statystyki. No ale okej, niech będzie. No i turn rate zmniejszony do 30%. Huntress dostała Oak Hafta usuniętego, to też nie ma sensu, no ale miała największy ping rate, więc Devi stwierdzili, Huntress OP, znerfmy ją.
Bez sensu. No i Nursa nerfa, że survivorzy nie krzyczą na 1 metr, kiedy blinkniemy przez nich. Wow. Więc generalnie tak się prezentują zmiany. Mówię, będę w miarę tak szybko omówić, mam wrażenie, że tak w miarę zrozumiale, bo jestem trochę też chory, więc nie czuję się najlepiej. Ale generalnie tak się prezentuje ten 2v8 i mówię, on będzie już dzisiaj dosłownie o godzinie 17, więc mówię, zapraszam na Twitcha, link w opisie. No i teraz materiału. Trzymajcie się, bye bye.